Akcja niesie przed sobą, za sobą, w trakcie jesteśmy realizacji 1047 dla Arka. Chcemy pomóc chłopakowi, pięcioletniemu chłopcu, który ma rozległe porażenie mózgowe. Zbieramy środki na rehabilitację, a jego tato, tak się dzieje, że też jest weteranem służącym w Iraku i dlatego też chcemy pomagać. Wisła ogólnie w tym roku, bo ja już drugą edycję płynę, w tym roku jest bardziej przyjemna dla nas. No niestety tutaj ten zalew we Włocławku daje mocno w kość. Czujemy bicepsy, najszerszy grzbietu, bo faktycznie fala jest wysoka. Zdecydowanie lepiej niż w poprzednim roku, ale też warunki są bardzo trudne.
No dzisiaj jest dość chłodno, pogoda nas nie rozpieszcza, a jeżeli chodzi o sam ten etap dzisiejszy, rozpoczęliśmy o godzinie 8, to przepłynięcie Zalewu Włocławskiego i ta wysoka fala, którą wcześniej tylko spotykałem podobno na Zatoce Gdańskiej albo na Zatoce Puckiej, i silny wiatr nie sprzyjał, było dość, dość ciężko, więc nawet nasza prędkość, która na ogół wynosi około tak średnio 9 km na godzinę, to nam spadła tutaj do 4 km na godzinę nawet.
Jaki dystans jeszcze Państwu pozostał i jak długo ma być ta akcja?
No, w tym momencie jesteśmy na około, można powiedzieć na równo, na 700 kilometr, więc zostało nam około 400 kilometrów.
Zapraszam na wsparcie poprzez Fundację Sprzymierzeni z Grom. Mamy tam numer konta, jak również możemy dawać wsparcie na zbiórka dla 1047 dla Arka i tam wystarczy wejść na link i tam możemy od razu dokonać wpłaty. Każda złotówka jest dla nas cenna. Ja rozumiem, że ludzie lubią lajkować nasze wyzwania i nasze tutaj wyczyny, ale chcemy, żeby zamiast lajku była jedna złotówka. I ta złotówka przyczyni się do tego, że będzie tych złotówek bardzo dużo. Zbierzemy tą pokaźną kwotę, która pomoże Arkowi i zachęcam Państwa do przyłączenia się do tej akcji.